Witam Państwa najserdeczniej. Z wielką satysfakcją pragnę poinformować, że ukazał się już dwunasty tom serii Szkice Polsko-Rosyjskie nakładem wydawnictwa Instytutu Studiów Podatkowych. Od dwunastu lat co rok pojawia się kolejny tom będący zbiorem szkiców, felietonów, które dotyczą no, tych jakże niełatwych i, i, i kontrowersyjnych w naszej debacie publicznej relacji z naszym wschodnim sąsiadem, zarówno z perspektywy współczesnej, jak i z perspektywy historycznej. Dwunasty tom nawiązuje do y, na, y, nazwy jednego z felietonów, który jeszcze ukazał się w zeszłym roku, w tym roku się ukazał, a który, ale, ale już co najmniej pół, ponad pół roku temu, a który no, nabrał nazwa tego, tegoż felietonu, zarazem nabrała szczególnego znaczenia z perspektywy wydarzeń ostatnich tygodni, ale również jest pewnym, z pewną, no może ostrzeżeniem, a niektórzy mówią zapowiedzią nieodległej przyszłości. Ten mówi w tytule jest o zdradzie Zachodu. Tu też jest pewne nawiązanie do znakomitego dzieła profesora Andrzeja Nowaka, który napisał książkę szczególnie, zresztą interesującą, zresztą nie tylko z naszego punktu widzenia, o zdradzie Zachodu, tej pierwszej zdradzie Zachodu, która to miała miejsce pod koniec pierwszego, drugiego dziesięciolecia zeszłego wieku, czyli już w okresie bezpośrednio po drugiej, po pierwszej wojnie światowej, gdy państwa zachodnie, przede wszystkim Wielka Brytania, na początku zresztą nastawiona bardzo wrogo do, do, do no, takiego uzurpacyjnego państwa, jakim było państwo bolszewickie, bo przecież to nie była Rosja, Rosja była ciągle jeszcze uznawanym państwem przez, była członkiem Ententy i uznawane przez państwa zachodnie. Bolszewicy byli wrogami Rosji. No i to, co się wtedy zdarzyło, to była ta, no taka, nazwijmy to, zmiana, zmiana, zmiana opcji, to znaczy nawet taki od sto osiemdziesiąt stopni, od momentów, od, Od momentu, w którym jeszcze bezpośrednio po pierwszej wojnie światowej państwa zachodnie, co prawda nie było Rosji w czasie jako bez formalnego przedstawicielstwa w czasie konferencji wersalskiej, ale ciągle była państwem w sensie prawnym istniejącym, uznawanym przez innych członków Antanty i nie tylko przez innych członków Antanty. Natomiast państwa zachodnie wtedy odwróciły sojusze i, to, i zgodnie zresztą z wieloletnią zachodnią tradycją, zresztą nam zupełnie obcą, z, i przechodziły na stronę zwycięzców w ten sposób, że szukały, te państwa szukały kompromisu z Rosją bolszewicką, już i w zasadzie państwem bolszewickim, i między innymi stąd wtedy się zrodziła aktualna do dziś linia graniczna zwana od nazwiska jednego z wybitnych brytyjskich polityków linią Lorda Curzona. Tak, to jest praktycznie dzisiejsza nasza wschodnia granica, tak jest tworem brytyjskim i do tego nawiązywał między innymi w bardzo bogatym dziele pan profesor Nowak. Teraz w książce, w tym tomie odwołujemy się, odwołuję się do tego słowa zdrada, zdrada, czwarta zdrada Zachodu, czy w związku z kolejnym narastającym, a być może nawet ewoluującym, bo to jest chyba lepsze słowo, kryzysem, głębokim kryzysem w relacji państw Europy Zachodniej, szerzej, bo w większości również Europy Wschodniej, kryzysie w, w relacji z, w, w stosunku z Rosją na tle wojny na Ukrainie, czy to, co jest obecnie inicjatywą amerykańską zakończenia tej wojny, y, która zresztą w jakimś stopniu ma, y, jak każdy kompromis, y, zamknąć ten spór tak, aby obie strony mogły się pod nim podpisać. Nikt wiadomo, że nie jest zadowolony z, z kompromisu, ale na tym polega jego, jego waga, że ci, którzy w nim uczestniczą, nie, nie odchodzą od stołu obrad, negocjacji pokojowych całkowicie wyeliminowani. To jest zaprzeczenie tego, co nazywamy niekiedy, co nigdy tak naprawdę do końca nie ma miejsca, ale co jest uwypuklane, że przeciwstawieniem kompromisu, czyli tego, co zgody, czyli konsensusu, czyli zgody, która zgodnie z łacińską paremią usuwa unieważnia błędy popełnione w przeszłości, bliższej lub dalszej, czy ta właśnie owa, ów konsensus będzie zgodny z naszymi wyobrażeniami, przynajmniej w Polsce, z dominującymi co do końca tej wojny. Ja przypomnę, że bardzo silna polityka proukraińska, zresztą nieukrywana, jako pewien aksjomat uznawane jest to, że mamy popierać władzę w Kijowie w konflikcie z Rosją, w zasadzie nie oglądając się na koszty tej operacji i tegoż wsparcia. I jakoby celem tego naszej polityki jest to, żeby Rosja wyszła z tej wojny pokonana, że opuściła tereny okupowane Ukrainy, że nienaruszalne jest jej, jej terytorium, że, a poza tym ma być ukarana, ma płacić reparacje, mają być objęci sankcjami, postępowaniami karnymi odpo- osoby odpowiedzialne za zbrodnie popełnione w tej wojnie. No między tymi celami, które no jeszcze chyba, znaczy nikt się ich jeszcze chyba nie, nie odwołał, a tym, co proponują Stany Zjednoczone, nasz zresztą <clears throat> strategiczny sojusznik, no jest no całkowity dysonans. Ten kompromis ma być, polegać na, na, <clears throat> na uwzględnieniu interesów i to nawet można powiedzieć na znaczniej, na, na szczególnym uwzględnieniu interesów i celów polityki rosyjskiej, która jest całkowicie sprzeczna z tym, co deklaruje przynajmniej większość albo, przy, albo istotna część nie tylko polskiej klasy politycznej, ale tak zwanego kolektywnego Zachodu, który już notabene chyba przestał być kolektywny. I mamy przed sobą y, jeden z najtrudniejszych testów naszej y, kompetencji politycznej, co zrobić wtedy, kiedy y, państwo, które uważamy za strategicznego, tak co bardzo często jesteśmy o tym przy, przy, przekonywani, że jest naszym strategicznym sojusznikiem, będzie realizować i już realizuje, ale najważniejsze, jak zrealizuje cele polityczne, które są całkowicie sprzeczne z no, deklaracjami, także no, z zamierzeniami politycznymi, które, które jakoby kierują, no przynajmniej można tak wiarygodnie przyjąć, polityką polską, przynajmniej nie tylko od czterech lat, ale także dużo wcześniej. Ja wiem, że my mamy o czym nieraz mieliśmy i w tym cyklu mówić, ale mówi, pisałem też o tym w, owej, w, w tym, w poszczególnych tomach tej serii, że my mamy taki, no coś w rodzaju syndromu, prawda? Nie bez powodu nawet nie przy... Ci, którzy nawet są dość no, zgodni z tym, nie tacy odlegli od naszej, y, naszej polityki antyrosyjskiej i też nie podzielają sympatii w stosunku jakichkolwiek w stosunku, w stosunku do Rosji, nie chcą nas dopraszać do jakichś tak zwanych formatów dyplomatycznych, no bo jesteśmy w sposób nieznośny, rusofobiczni i, nie, i nikt nie chce z takimi, za, no, jakby powiedzieć, no, niereformowalnymi, użyjmy takiego słowa, politykami rozmawiać, ponieważ istotą no właśnie tej zachodniej, tak, tak, zachodniej dyplomacji jest właśnie to, że no ta najdalej, czasami najbardziej daleko idąca elastyczność i zmiana sojuszy i odwrócenie reguł, a także odwrót, porzucenie celów, które były jakoby realizowane, albo naprawdę były realizowane, ale w imię interesu no, partykularnego zostaną porzucone i, no i przechodzi się na stronę zwycięzców. My to właśnie nazywamy zdradą. Ta zdrada była nie tak, my tak, nas się po prostu zdradza. My jesteśmy, my nie zdradzamy, nas się zdradza. I właśnie będziemy mieli ten, no coś, co by można powiedzieć, zadanie o charakterze intelektualnym. To użyjmy takiego oględnego określenia, co zrobić z sojusznikiem, który jest, do którego chcemy, dla którego, z którym chcemy no, iść dalej. No, przynajmniej tak się mi wydaje, że nie, nie, nie porzucamy tego naszego sojusznika, ale który, którego, no, który zrealizuje cele, które będą w, no, zgodne w dużej części, a może w istotnej części, a może w do, nawet w dominującej części z, zgodne z, z polityką, której, no, kogoś tu, od, o, kogoś, kogo nazywamy naszym wrogiem. I sądzę, że ten dylemat pozostanie na długo. Oczywiście można zmienić poglądy, można być bardzo zachodni, tak, bo to jest Zachód, potrafi zmieniać poglądy i potrafi Potrafi odwracać sojusze, potrafi zmieniać. To była taka kompetencja, której my nie tak uważamy, mimo że uważamy, że zaliczamy, należymy do, bez reszty do tego Zachodu, ale tej kompetencji w istocie zupełnie jakoś nie umiemy pielęgnować, nie rozumiemy jej. Raczej bliższe nam są te y, paremie semper fidelis, zawsze wierni, którzy niezależnie od kosztów ponoszących, ponoszonych w związku z tym, z tą, tą, tęże wiernością, będą mogli nie, mimo wszystko zachować jakąś, nazwijmy to, równowagę, która, no, którą, no, która będzie no, przynajmniej w naszym świecie zawy, za, naruszona. A niektórzy nawet twierdzą, że ten świat, to nie jest moja teza, ale, który, ale, ją, ale, ale starałem się kiedyś już parokrotnie y, przedstawić, że, że ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty przez trochę zupełnie przez przypadek i pewnie będzie to dotyczyło roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, dokonuje takiego najgłębszego historycznego przewartościowania i, i zmienia, i zmienia, no, burzy wiele naszych wyobrażeń, nawet tych podstawowych, i no, coś się tam, no, przynajmniej w tej naszym kosmosie politycznym y, zawala i to, no i trzeba będzie się z tym jakoś uporać. Myślę, że to jest dobry y, prognostyk. Tak, tak, tak. O, o paradoksie dobry prognostyk, bo to ów, ów konieczność no, analizy, przynajmniej jeśli będziemy do tego zdolni, czyli analizy przyczyn swojej porażki, no bo to jest obiektywnie z tego punktu widzenia, politycznie z punktu widzenia celów, które zostały postawione, mamy do czynienia, zapowiada się głęboka porażka. No stąd właśnie, która była przecież, no stąd między innymi użyte w tym, w nazwie tej książki, to pytanie, postawione pytanie, że to jest jednak zdrada, czyli, czyli coś, co zapowiada przewartościowania, co już jest, powinno być, to już tak zupełnie na marginesie, coś powinno być przewartościowaniem. I od razu chciałbym, żeby przy tej okazji podzielić się pewną refleksją.
Ten wątek pojawia się w tej książce, ale chcę go rozwijać w następnych, rozwijam go i będę go rozwijać w publicystyce historycznej, którą nie bez pewnej takiej gorzkiej satysfakcji odnotowuję jako, pew-, jako no nazwijmy to, mm, fakt, z którego, do którego się może niekoniecznie trzeba odwoływać, ale na pewno którego nie należy się wstydzić, że, że przecież mamy do czynienia z, nie tylko z, z prze-, zasadniczą, koncepcyjną przebudową, czego nie przy-, przyjmowano do wiadomości, a która jest faktem, w poli-, przebudową polityki amerykańskiej, która, <laughs> wiem, że ona nie, no nie, nie może, może kiedyś była antykomunistyczna, ale potrafi, potrafi kiedy, kiedy, kiedy nie było Rosji, a był Związek Radziecki, ale te państwa potrafiły świetnie ze sobą współdziałać tam, gdzie było to w ich interesie. I chociaż mimo deklarowanej często wrogości, ale ta wrogość była afirmatywna, to znaczy te państwa się wzajemnie jednak afirmowały i, i były takimi, taka równowaga poprzez siłę, pokój poprzez siłę i, i, i wzajemne, wzajemne pow-, po-, powstrzymywanie, ale i też wzajemne wspieranie się w zachowaniu owego pokoju. No ale to było już dwadzieścia, <laughs> prawie czterdzieści lat temu. I pokol-, jest, ja należę do tego pokolenia, które jeszcze pamięta czasy Związku Radzieckiego, ale przecież w Stanach Zjednoczonych ci, którzy pamiętają czasy Związku Radzieckiego, dawno odeszli na emeryturę. I może prezydent Trump ma, jest człowiekiem wiekowym, ale on nie jest z tamtej epoki. On nie był politykiem w okresu zimnowojennego, był biznesmenem, czyli nie, nie ukształtował się w tej tak zwanej reaganowskiej wizji świata, która chyba jest już całkowitą przeszłością i, i między innymi o tym chcę, nie zapowiadam w mniejszej ksią-, w tej książce, ale także chcę ten wątek rozwiązać, bo przecież następnym etapem, zresztą dziejącym się niejako równolegle, jest to, że wycofujące się politycznie, a, a, a nawet, a przede wszystkim, a również militarnie, Stany Zjednoczone z, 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 z kon, kontynentu europejskiego, co zresztą zostało zapowiedziane i co już ma miejsce, zarazem stwarzają przestrzeń, w której mogą nastąpić i, ma, i następują przynajmniej Nawet nie jest to przecież ukrywane, procesy tak pogłębionej integracji Unii Europejskiej, pod, gdzie liderem bezspornym tej integracji, czyli przekształcenia w Unii Europejskiej w coś nowego, będą oczywiście Niemcy i zastanawiam się nad tym, na ile, ile jest, na ile ta zmiana, która następuje, no ten, ta wielkie przewartościowanie, które dotyczy również tego, te, tej, tej sceny politycznej, czyli tej europejskiej, na ile ona będzie warunkowana właśnie no, tą szczególną, nie, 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 jakoby nieprzewidywalną, tak, tak, bo to słowo tak jest często używane, ale już faktycznie mającą miejsce przebudową relacji rosyjsko-amerykańskich w stronę, która, no, którą, no, którą ci, którzy zajmowali się prognozowaniem przyszłości w tym, nie tylko w tym regionie świata, no, której po prostu nie wzięli pod uwagę, po prostu nie przyjmowali do wiadomości. No i dlatego się prawdopodobnie, jeśli już jeszcze, jeśli się jeszcze nie pomylili, to się jednak pomylą i na ile proces integracji, czyli tego, tego Gleichschaltung, używając takiego zabawnego słowa, które już przeszło nawet, czyli ujednolicenia państw starej i nowej Europy, na ile wrogość, tak, tak, żeby nie było wątpliwości, amerykańska, ale w sumie i rosyjska w stosunku do tej pogłębionej integracji, czyli przekształcania Europy w jakiś taki konglomerat quasi-państwowy, na ile ta wrogość będzie, jest taktyką, a na ile jest strategią, bo przecież wiemy, że przed takim, jeżeli jest jakakolwiek analogia, oczywiście te analogie są bardzo zawodne, ale jest w tym coś, że, że zjednoczenie Europy, tej, której jakoby następuje albo już następuje w, w, w ostatnich latach i które ma nastąpić, bo taka jest zapowiedź, przypomina rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty pierwszy i też takie tworzenie takiego dziwnego konglomeratu, jakim był Związek Książąt, który nazwany był Drugą Rzeszą. I na ile i zarówno wtedy, jak i teraz wrogość Zachodu w stosunku do Rosji będzie czynnikiem sprawczym, powodującym, że, no, że, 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 ten, że proces owego jednoczenia albo zostanie storpedowany, albo wręcz odwrotnie zostanie przez zmianę, kolejną zmianę sojuszy i odwrócenie, odwrócenie y, y, aliansów, na ile zostanie przez Rosję albo storpedowany, albo właśnie przyspieszony, co zresztą nie wykluczajmy żadnego z tych wariantów, no ponieważ no, to jest już ta, ta dobra szkoła dyplomacji oraz polityki, którą my się być może dopiero zaczynamy uczyć. No najważniejsze, że to już jest optymistyczne, że, że być może się już uczymy, prawda? Chociaż, nie, chociaż niekoniecznie zdajemy egzaminy z kompetencji na tym polu. Jeszcze raz bardzo dziękując wszystkim za, za, za zainteresowanie niniejszą serią, a także felietonami, które, no, które znalazły się w dwunastym tomie. Wszystkim za uwagi, za, za, za to, że zainteresowali się moją publicystyką historyczną. Za to najserdeczniej dziękuję. Pozdrawiam Państwa najserdeczniej. Do widzenia.